Kolejny telefon. Halo, halo, witam cię drogi widzu, dzień dobry, wróżbita Wileusz z tej strony.
Szczęść Boże, tu Achim z Radzionkowa.
Szczęść Boże, dzień dobry, pan Achim, tak?
Ja.
Dobrze, panie Achimie, kiedy się pan urodził?
Jeszcze kiedy mnie znaleźli w kapuście?
W kapuście pana znaleźli?
Ja.
Dobrze, kiedy pana znaleźli w kapuście?
A w maju
W maju, w którym roku?
80.
Dobrze, który dzień?
15.
15 dzień. Dobrze, panie Achimie, jakie jest pana pytanie?
Czy ja mogę się zaopiekować żoną i dziećmi od tego Tomka, to może się powiesić?
Mhm. Nie powiesić, upozorować swoją śmierć. Pamiętajmy, nie nazywajmy rzeczy po imieniu. Już sprawdzam. Oczywiście, że tak, już sprawdzam. Co mówią karty? Karty mówią. Co mówią? Martwy Joker! Martwy Joker zwiastuje przyjaciela, który czeka tylko na tą śmierć, żeby właśnie zdobyć jego rodzinę. I to chyba jest pan, panie Achimie. O! Następna karta to Gandalf trzymający światło. Da pan tej rodzinie nową przyszłość, nowe nadzieje, nowe światło, nowe życie pan da, panie Achimie. Także wydaje mi się, że ta rodzina na pana czeka, ale widzę też kościotrupa z damą z łasiczką, która jest w pozycji na ninja, czyli w pozycji 6-9. Czyli w waszym życiu rodzinnym układać się będzie. Jeżeli chodzi o życie seksualne, będzie ono banalne, chyba że wykluczy pan B. Pozdrawiam, panie Achimie. Wszystkiego dobrego życzę. Ma pan do mnie jeszcze jakieś pytanie?
Pozdrawiam. Nie, dziękuję.
Pozdrawiam.
Pozdrawiam.